Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku zagrałem na serwerze A C M C kropka P L z Domskim. Jeżeli go jeszcze nie znacie, to jest to nowy członek ekipy xfuziego, czyli X Y Z. Sprawdziliśmy tryb Bedwars i Duels. Na końcu filmu znajdziecie podsumowanie, czyli wady i zalety tego serwera. Możecie jeszcze docenić ten film łapką w górę oraz zasubskrybować ten kanał, bo wbijamy pięćdziesiąt subów do końca stycznia. Także strzel subika i lecimy z odcinkiem.
Ja nie umiem y, tego, diagonal tego, bridge'a na skos. A jednak już umiem, dobra. <laughs> Tak trochę. O. <laughs>
Yy, dobra, ja już jestem prawie u nich.
Git. Ja kupuję T N T.
No i ja nagle, nagle wleciał na mnie. Super.
Myślałem, że spadnę.
Yy, za tobą.
O! Dobra.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Dawaj.
Niszczę, niszczę, dobra.
Nice.
Teraz walę do nich T N T jumpa. Ej, u nas, u nas, u nas!
Jest u nas!
<laughs> Nie wie gdzie łóżko.
Co za chłop.
Dobra, nie ma różowych. Nie mam T N T ani nic. Oni tu warstwy sobie robią. Jakieś dzikie. O kurde.
Ty jesteś biały?
O kurde. Jestem u białych.
Czerwony do nas idzie od różowych. Dwóch czerwonych w sumie.
Dobra, ja gonię Tymcia dwa tysiące dwanaście.
<laughs> Ty, dwa tysiące dwanaście.
Który mnie zabił. Dziw... Dziwak Placek. Jakie ludzie mają tutaj niki pomysłowe.
Przekopę, zaraz dostanie. Na, na dziąsło. Dobra. I wyrzuciłem przypadkowo tego.
O nie!
Nie, placek! Dobra, leży placek.
On, tutaj jest jeden chłop.
Gdzie?
Na górze.
Aha.
Nie zniszczył!
Nie ma. <laughs>
Co jest? Czemu mam miecz drewniany, <laughs> kamienny? Jest zbugowany trochę ten serwer. Dobra, bo biali lecą T N T jumpem zaraz. O, leci właśnie Tymek.
Zadupiłem Tymka. Hello, nie ma.
Dobra, idę do nich. Nie idę jednak.
<laughs>
<laughs> Awokado. Zapomniałem, że on tu jest.
From Mexico. O, czerwony znowu. Ja pierdzielę. Dobra, żyję jakoś.
Kto nas zniszczył?
Wiem.
Ja nie pokazuję.
Ja walę placka. Placek leży, zaję.
Dobra, jestem u ciebie.
Dobra, git.
Yy, idzie Tymek.
Leci. Widzę.
Dobra. Miecz mi zmieniło.
Jop! Co? Co? Nie, czerwony tu idzie.
To jest takie P V P, że da się nawzajem zabijać.
Do widzenia. Dobra, nie spadnę, nie spadnę.
Dasz radę.
Mam... Co? Jak to się stało? T N T miałem przy sobie.
Nie wiem, ja nie mam wełny, oni robią jakąś potężną obudowę.
Masz może trzy złota?
Dwa mam.
O.
Dobra, idę ich powkurzać.
Ko. Pewnie zginę na speed bridge'u.
O, co jest? Ile tego?
W ogóle to można odbijać fireballem też, więc jest git.
Ale chłop ma albo lagi, albo ten serwer się laguje. Szkło stawia.
T N T. Jezu! Spadłem razem z T N T. On wleciał? Nie.
Dobra, zniszczyłem im.
One clickiem. Z- zniszczyłeś? Dobra.
Tak, bo była jedna dziurka.
No, aha, to ty jesteś. <laughs> Dobra, nice.
Według mnie serwer ma dużą szansę, aby gracze tam grali stale, bo jest tutaj wiele dobrych rzeczy, jak dobre T N T jumpy i fireball jumpy, brak lagów, autorskie mapy, mało cheaterów i wiele więcej. Grze jak chcecie sobie tutaj pograć, no to nie będzie zbytnio problemów, są czasami jakieś pojedyncze bugi, ale ogólnie serwer jest grywalny, nie ma się do czego przyczepić, więc to tyle podsumowania, zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i to koniec tego filmu.